Czasem wszechświat nie mówi słowami, tylko znakami. A to, że trafiłaś na ten film, nie jest przypadkiem. Zobaczmy sobie Twoją najbliższą przyszłość. Co się wydarzy? Ok, więc pierwsza karta tutaj mówi, że zakańczasz coś, jakiś cykl. Także wreszcie poczujesz, że coś jest już za Tobą. Um, odchodzisz od sytuacji, która gdzieś mogła Cię ograniczać i odzyskujesz taki spokój. Co przychodzi nowe? E, przychodzi prawda, jakiś nowy sposób myślenia. To jest moment, w którym przestajesz się oszukiwać i zaczynasz, e, zaczynasz działać z pełną świadomością. Co Cię tutaj zaskoczy? Twoja własna siła. Zaskoczy Cię to, jak odważnie postawisz granice i nie cofniesz się, nawet jeżeli ktoś będzie próbował Cię podważyć. Tutaj właśnie ta siła. Czego się nauczysz? Że nie wszystko musisz robić sama. Nauczysz się odpuszczać, zdejmować z siebie taki ciężar i ufać, że wszechświat pomoże, gdy tylko mu na to pozwolisz. I wynik tego wszystkiego, nowy początek. Coś małego, ale szczerego. To może być nowa praca, jakaś pasja, wiadomość, albo osoba, która wniesie świeżą energię. To jest zapowiedź takiego stabilnego wzrostu i z życia, który zaczyna się układać od podstaw. Także wszechświat mówi, to dopiero początek Twojej drogi, Twojej nowej drogi. Także jeżeli czujesz, że to jest dla Ciebie, zostaw koniecznie obserwację i serce, bo kolejne przesłanie już szuka drogi, by Cię znaleźć.